Branża piwowarska jest bardzo zaskoczona i negatywnie zaskoczona propozycją rządu podniesienia akcyzy od piwa aż ponad trzykrotnie w stosunku do tego, co było planowane przez wiele miesięcy bieżącego roku. Od kwietnia tego roku w oficjalnych rządowych dokumentach, w projekcie budżetu państwa na przyszły rok było zapisane 3% podwyżki. Gwałtowne podniesienie akcyzy aż o 10%, co zostało teraz ogłoszone, niesie bardzo poważne konsekwencje dla branży piwowarskiej i wielu branż z branżą piwowarską powiązanych. Przede wszystkim nie jest prawdą, że ta podwyżka od jednego opakowania, czyli puszki lub butelki piwa, będzie tylko kilkuprocentowa. To będzie znacznie więcej, kilkukrotnie więcej. Przede wszystkim akcyza jest ważnym impulsem kosztotwórczym. Mamy do czynienia z kumulacją wyższych kosztów w branży piwowarskiej. Zasadniczo wzrosły koszty surowców, rosną koszty pracy. Płaca minimalna, PPK od lipca tego roku, powrót kwestii trzydziestokrotności ZUS do Sejmu. To wszystko razem plus koszty energii, koszty wody składa się na presję inflacyjną, na presję na podwyżkę ceny piwa i do tego jeszcze ponad trzykrotnie większa akcyza. Także na pewno ta cena finalna, którą będzie musiał zapłacić konsument, będzie kilkukrotnie wyższa niż to, co w swojej ocenie skutków pokazało Ministerstwo Finansów.
Zarówno będziemy apelowali do parlamentarzystów nad odrzuceniem takiej skokowego wzrostu podatków akcyzowych, zwłaszcza dla branży piwowarskiej, ale także całej regulacji, a następnie, mam nadzieję, że to się nie stanie, będziemy też apelowali do pana prezydenta o niepodpisywanie tej regulacji. Oczywiście można przyjąć scenariusz negatywny, że cały proces legislacyjny zostanie bardzo szybko przyjęty. Wtedy będziemy się zastanawiać nad dalszymi konsekwencjami i krokami prawnymi co do tej ustawy. Bo tak jak powiedziałem, dzisiaj to jest podatek akcyzowy. Równie dobrze jutro może być inny podatek dotyczący innej branży. Chodzi mi tu bardzo mocno o podkreślenie, że zachwiane zostaje stabilne otoczenie prawne. Jest jasny sygnał dla inwestorów zagranicznych, że prawo można zmienić w 5-10 minut, warunki gry rynkowej można zmienić w 5-10 minut, które tak naprawdę destabilizują cały rynek. Mamy przypadki z lat poprzednich, że tak skokowy wzrost akcyzy może doprowadzić nie do zakładanych wzrostów w przychodach z podatku akcyzowego, ale załamania całej branży piwowarskiej. A to się przełoży konsekwentnie na spadek zatrudnienia, na ceny, na w ogóle załamanie całego rynku. Tak więc w tym zakresie będzie bardzo mocny sprzeciw, mam nadzieję, że nie tylko pracodawców RP, ale wszystkich partnerów społecznych, reprezentatywnych organizacji, zarówno strony związkowej, jak i strony pracodawców.